Strefa komfortu to piękne miejsce, ale niewiele rzeczy tam rośnie. Bez postępu jesteś w trudnej sytuacji. Musisz działać, bo inaczej czeka cię stagnacja. W życiu nie ma stania w miejscu. Albo idziesz w górę, albo się zatrzymujesz. To ty wybierasz wzrost albo stagnacja. Każdy dzień to decyzja, czy robisz krok naprzód, czy stoisz w miejscu. Ale pamiętaj, czasami krok wstecz jest potrzebny, by spojrzeć na całość z dystansu, poprawić błędy i ruszyć dalej z nową energią. Jeden krok w tył może dać ci siłę na dwa kroki do przodu. Droga do sukcesu to podróż pełna wzlotów i upadków, gdzie potknięcia są częścią nauki i rozwoju. Nie chodzi tylko o osiągnięcia materialne, ale przede wszystkim o zrozumienie siebie i odkrywanie swojej prawdziwej mocy. Jeśli czujesz zmęczenie, to znak, że jesteś na właściwej drodze. To oznacza, że przekraczasz swoje granice i zmierzasz na szczyt. Każdy, kto osiąga wielkie rzeczy, musi poczuć ten wysiłek. Droga na szczyt nigdy nie jest łatwa, ale właśnie dlatego warto nią podążać. Im trudniejsza wędrówka, tym większa satysfakcja z jej ukończenia. Zmęczenie jest dowodem, że się rozwijasz, że robisz coś wartościowego. To sygnał, że jesteś na właściwej ścieżce. Podróż ku samospełnieniu to nieustanny proces prób i błędów, upadków i powstań. Każde potknięcie to lekcja, każdy ból to sygnał, że rośniesz. Jeśli nie czujesz zmęczenia, nie odczuwasz wysiłku, to znaczy, że nie idziesz wystarczająco daleko, że stoisz w miejscu. Prawdziwa droga prowadzi przez wyzwania, a nie przez wygodę. Czasami trzeba się cofnąć, by nabrać rozpędu. Nie bój się chwil zwątpienia. One są częścią każdej wielkiej podróży. To, że czujesz trud, znaczy, że jesteś na drodze ku lepszemu. To dowód na to, że idziesz naprzód, że zmieniasz się i rozwijasz. Nie poddawaj się, gdy jest ciężko. Właśnie wtedy dokonujesz największego postępu. Każdy szczyt zdobyty po wyczerpującej wędrówce daje największą satysfakcję i widok, który wynagradza wszystkie trudności. Wielu z nas myśli, że sukces oznacza wyłącznie posiadanie, ale prawdziwa transformacja polega na odkrywaniu swojej wewnętrznej mocy, na uwolnieniu się od ograniczających przekonań i na zrozumieniu, że jesteśmy częścią czegoś większego. Pieniądz sam w sobie nie daje szczęścia, ale może być narzędziem do realizacji pozytywnych celów. To, jak używasz tego narzędzia, definiuje, kim jesteś. Dobry człowiek z zasobami może uczynić świat lepszym miejscem. Z kolei człowiek bez wartości, mając więcej pieniędzy, tylko pogłębi swoje wady. Niestety, często wpaja się nam, że duchowość wymaga rezygnacji z wszelkich dóbr materialnych. Ale czy świat nie wyglądałby inaczej, gdyby ludzie o dobrych sercach mieli większe możliwości finansowe? Gdyby pieniądz trafiał do rąk ludzi, którzy chcą czynić dobro, świat byłby lepszy. Pieniądze nie dają szczęścia, ale są narzędziem, które umożliwia większy wpływ. Człowiek jest wart tyle, ile może dać innym. Nie bój się bogactwa, bój się biedy ducha. Żyjemy w najlepszych czasach w historii, czasach, w których nawet bezdomny ma telefon i dostęp do internetu. W przeszłości, w czasach wojny czy komunizmu, ludzie mieli ograniczony dostęp do wiedzy i edukacji. Książki były rzadkością, a wolność myśli była tłumiona przez reżim. Podczas wojny walczono o przetrwanie. Nie było czasu na rozwój wewnętrzny czy intelektualny. Dostęp do literatury czy edukacji był przywilejem, a nie czymś powszechnym. W okresie komunizmu cenzura kontrolowała to, co można było przeczytać i powiedzieć, a innowacyjność była tłumiona przez brak zasobów i możliwości.
Wtedy ludzie walczyli z biedą nie tylko materialną, ale i mentalną. Dziś mamy wszystkie narzędzia w zasięgu ręki. Możemy uczyć się z najlepszych książek, brać udział w kursach online, rozwijać swoje talenty i realizować marzenia. Wystarczy mieć chęć do działania, by wyjść z mentalnej biedy. Największym ograniczeniem nie jest to, co jest wokół nas, ale to, co mamy w głowach. Pamiętaj, że żyjemy w świecie nieskończonych możliwości, ale to my sami decydujemy, jak je wykorzystamy. Wewnętrzna przemiana prowadzi do prawdziwej mocy. Pieniądze mogą być jedynie dowodem na to, że potrafisz urzeczywistniać swoje wizje. Bogactwo nie jest czymś, co posiadasz, lecz czymś, czym się stajesz. Skup się na tym, by stać się lepszym człowiekiem, a zasoby będą narzędziem do realizacji Twoich marzeń. Musisz odkryć swoje wewnętrzne potencjały, rozwijać mądrość i zrozumienie, bo tylko wtedy prawdziwe bogactwo będzie miało sens. Największym bogactwem jest umiejętność bycia zadowolonym z tego, co się ma i jednocześnie dążenie do bycia lepszym człowiekiem. Nie inwestuj tylko w dobra materialne. Inwestuj w wiedzę, rozwój, książki, szkolenia. Kupuj to, co wzbogaca twoje życie wewnętrzne. Pieniądze są środkiem, ale to twoje działania definiują, kim jesteś. Bez osobistego wzrostu jesteś w trudnej sytuacji. Każdy dzień, w którym nie robisz nic, to dzień stracony. Wielkość człowieka nie polega na nigdy nie upadaniu, lecz na powstawaniu po każdym upadku. Nie masz sześciu żyć, masz jedno. Wykorzystaj je, by stać się najlepszą wersją siebie. Zacznij od dziś, zacznij działać. To twoje życie, twoje marzenia. Jedyną rzeczą, której powinniśmy się bać, jest strach sam w sobie. Nie pozwól, żeby ktoś ci odebrał twoje marzenia, ale nie zapominaj, że prawdziwe bogactwo rodzi się w sercu i umyśle.